Polski raper chce zostać prezydentem. Idol młodzieży ma jeszcze czas, bo ma dopiero 22 lata, ale już robi szum, zapowiadając, że będzie ubiegał się o najwyższy urząd w państwie w 2040 roku.
Już teraz oficjalnie rozpoczynam moją kampanię na urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej w 2040 roku.
To nie żart. Mata wygłosił orędzie do narodu. Raper zamierza ubiegać się o najwyższy urząd w państwie.
Ja już teraz znam cztery języki, a Andrzej Duda tylko dwa, z czego jeden wątpliwie. Ja chcę zdepenalizować marihuanę, a Andrzej Duda ułaskawia mefedroniarzy.
Pięciominutowy performance to nie mowa trawa, a mowa o trawie. Młody Matczak domaga się zniesienia kar za posiadanie i palenie marihuany. Zobowiązał się dofinansowywać startupy, opłacać kampanie edukacyjne związane z konopiami i wpłacić 420 tysięcy złotych na rzecz Monaru. Ponadto Mata przekonywał, że procesy, które toczą się przeciwko niemu, to polityczna ustawka.
Grozi mi do 11 lat pozbawienia wolności. 3 za posiadanie 1,5 grama marihuany, zatrważająca ilość, oraz 8 za śpiewanie na drewnianej łódce w stronę ludzi na kamiennych schodach.